Siema. Witam was bardzo serdecznie. Wiecie, czym będziemy jeździć zaraz? Hellcatem. Wygrałem go ostatnio. Wygrałem też ostatnio Alfa Giulię. No i jakoś chyba nie jestem przekonany. A, i sprzedałem Land Rovera, bo na Land Rovera się bardzo zdenerwowałem, bo kurde, no, przegrałem jedne zawody. I co wam jeszcze powiem? Więcej na tych samochodach, jak oni się ścigałem, więcej straciłem pieniędzy niż zarobiłem.
Ścigany wóz wciąż ucieka.
Bez kitu. Wygrywasz wtedy samochód, który jest coś wart, oczywiście.
Rozdzielić się! Kończę pościg.
A zróbmy sobie próbę. Tęże próbę.
Hej, Sparku, nie wiesz co z Tess? Jest jakaś jak nie Tess. Niepokoi mnie to.
Z Tess nigdy nic nie wiadomo, ale nic mi nie mówiła.
No dobra, ale jak zauważysz, że się dziwnie zachowuje, daj znać, okej?
Nie pykło.
Tess zawsze dziwnie się zachowuje.
O tym właśnie mówię.
Ona zdradzi, zobaczycie, tak będzie. Będzie. To jest jakieś zlecenie Rydela.
Trzymaj rękę na pulsie. Widzimy się w garażu.
Jasne, Ryder.
Hej.
Hej!
Hej.
A jak ono jest?
Hmm? A tak, wybacz. Mam dla ciebie kolejne zlecenie.
Dobra, pojedziemy.
Lamborghini Countach. Wysyłam namiary.
Okej.
Jak?
Dziwne.
Jak? Puntaż? Lamborghini. Znam Aventadora. Znam Murcielago, znam Gallardo. Znam Huracana. Mówiłem o Aventadorze? Aventadora. One się tam nazywają jako... Kurde, no... Trochę nie czaję. Spider. Au. Przez jedną minutę mam jechać. Countach. A ja przez P jakoś to usłyszałem. Nowinki, udziwnienia. Sam kurde reflektor pewnie kosztuje z 50 tysięcy.
A, tu się nie liczy uszkodzenie. Tu się liczy czas. 2:30. Dobra. Jadym. Jadym. Jak? Zły kierunek. Ja muszę przez gate'y przelatywać, ja nie muszę jechać po trasie chyba, co? Tak mi się wydaje. Że czyli to jest wyznacznik. No ale dobra, skoro gra wie lepiej, to nie będę się kłócił. 2:10. Teraz dostępna do kupienia.
Lamborghini dostarczone, Ryder.
Aha.
Wszystko gra.
No i dobra, mogę pierdzielić to i wracać tu.
Aha.
Okej, co z tobą?
Cześć, świetnie ci poszło. Wybacz, jestem trochę rozkojarzony.
Ta, słyszę.
Robiłem bigosu.
Mów dalej.
Nie chciałem być niemiły, więc przyjąłem zaproszenie.
Zhakowali nas.
Kliknąłem tylko link, który dostałem. Hit Mała Panda Kicha.
Zajmę się tym, jak wrócę.
Dzięki, Smarku.
Myślałem, że chodziło dosłownie o bigos. Kurde, ile on może mieć lat? 40, że taki boomer?
Wiesz, tak sobie myślę, że może powinieneś trochę wrzucić na luz, nie narzucać takiej presji.
Że ja dostałem te Lamborghini.
Co masz na myśli?
No bym się zdziwił.
Po prostu myślę, że wszyscy możemy trochę odpuścić. No wiesz, wygramy czy przegramy.
I teraz jest wieczór.
Liczą się przyjaźnie zawierane po drodze, nie?
Czytałaś mój poradnik.
I
Dobry jest, co?
na pewno pojedziemy sobie Hellcatem dla jaj.
Słuchaj, dobrze jest mieć różne opcje, umieć się dostosować. Był taki dokument o rybie, która umie się zamienić w piasek.
Charger.
Zamienia się w piasek.
Dosłownie. Matka natura uczy nas życia.
To jest muscle car. Dobra, zobaczmy, co w ogóle mamy na tej mapie. Tu gówno. Tu gówno. Tu gówno. Ja patrzę tylko na jedną rzecz. Tu gówno. <laughs> Tylko jeden samochód można wygrać? Kurde. Polestar. Z 20 roku? Co? S. No dobra. Nie wiem, co to jest. Ej, a tam nie ma jakiegoś poziomu... No nie. Nie wiem, co to jest ten Polestar. Tesla?
Hej, co tam?
Nie, ty do mnie dzwonisz.
Okej.
To jest w porządku?
Co? Tak, nie. Spoko. Chyba stresuję się tymi kwalifikacjami. Dasz sobie radę, nie?
Nie jestem nigdy przekonany za pierwszym razem, jak jedziesz jakimś
Wiesz, że tak.
Dobrze wiedzieć.
samochodem.
Do jutra.
Jasne, Tess.
Kurde.
Hej, na pewno wszystko gra?
Twardy.
Pewnie zjadła mnie świeże gyoza czy coś.
Okej, skoro tak twierdzisz.
I co? Jazdy Chargerem tyle? <laughs> Nie, no może coś z nim porobimy. Te wydechy mi się nie podobają i wyglądają zbyt futurystycznie. Nie podobają mi się wielokrotnie te winyle futurystyczne. Bardziej wolę coś stonowanego, coś, co było mosłate. Kurde. Żebym ja tylko... Nie no, tu wybaczcie, ale muszę pojechać Evo. Te. Skoro i tak muszę być pierwszy, to zakładam się z najlepszym. Bo inaczej będę znów płakał, że na minus wyszliśmy. ASAP Rocky! Za zawody, które teraz będą, wygram Nissana GTR. R35. Pewnie 20 rok.
Chyba idziemy na całość.
On niby jest pod drift, a czuję, jakby nie był pod drift. Strasznie twardy.
Tylko ci o sobie przypominam. Tu będzie szybko na czele.
Czy to nie jest ten sam wyścig, tylko my go robiliśmy zawsze za dnia?
Centrala, wznawiamy pościg za podejrzanymi.
Nie mam zamiaru z tobą żegnać.
Patrol też chce się włączyć do zabawy.
Jeśli próbujesz odwrócić moją uwagę, to nic nie wskórasz.
Tylko po prostu inni przeciwnicy są.
Tylko nie zdrap mi lakieru!
Ta meduza na przykład, ona pojawiła się ostatnio, jak mieliśmy ten wyścig o samochód. No i teraz znów jest. A tak to ja jej nie kojarzyłem. Aby ona była.
Ostatnia prosta! Skup się!
Nawet nie wiem, co to jest ten samochód, ten Polistar. I nie wiem, czy to nie będzie jakiś futurystyczny wynalazek XXI albo XXII wieku. Patrząc po tym, że to niby ma być z 20 roku. Albo w drugą stronę, ale myślę, że bardziej brzmi to jak futurystyka niż relikt 1920 roku. Elo. Kurde.
Tylko niczego nie skrzan!
Wykorzystujemy nitro.
Centrala, patrol dołącza do pościgu.
A mamy go wiele. I drifty też łatwo się robi. Także z tego Hellcata to tyle by było. Nie, no prawdopodobnie nie będę jeździł. Już za dużo tych samochodów mam. Tu też wyszliśmy na minus. Nie researchowałem tego bardzo, ale tak widziałem, że jest. No ale wygrałem... Nie. Ja wziąłem udział tylko w tym wyścigu Yellow. Ryzyko 300. Mhm. Nie ma żadnych innych. Co nie? Mamy wyścig o 56 kafli. Pojedźmy tam i weźmiemy udział i w jednym, i w drugim.
Centrala, AWD gotowy do pomocy.
I w następnym odcinku nakurwiamy.
Posiłki są już blisko. Kierowca wariat nas wykończy.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, czy sobie nie odpuścić.
Mamy tu kolejną bezmyślną kanalię w Mitsubishi.
Do wszystkich jednostek ostatnio widziano cel w Lakeshore Quarry.
Głupi, głupi, głupi błąd!
Podejrzany wóz wyparował w Lakeshore Quarry.
56 tysięcy to dużo.
Znajdźmy tę kanalię. Chcę wracać do domu, do męża i dzieci. Kończę pościg.
Hej!
Hej, Tess. Wszystko gra?
Jasne.
Daleko? Wiecie, no kurde. Wracam tu i mam wszystko w dupie.
Słuchaj, chcesz wykonać jeszcze jedną robotę przed wyścigiem?
Nie.
Czemu nie?
Łap pineskę.
20 tysięcy. Dużo. Skończymy szybciej ten odcinek i w następnym robimy po prostu turniej. Ja nie potrzebuję tej kasy aż tak, aż tak, aż tak. Chociaż zaraz mogę żałować. No i dobra. 125 kafli mamy. Nowy samochód, czyli co to jest ten Polestar?
Czuję się bezpiecznie.
Coś a la Bentley?
Czuję się bezpiecznie.
Czujesz się bezpiecznie? Zagłosuj ponownie na burmistrz Morgan Stevenson. Sponsorem reklamy jest firma Penny Safes of Lakeshore. Jeśli znajdziesz mocniejszy safe od naszego, oddamy ci pieniądze.
Rzekomo S. Ciekawy wybryk natury. Polestar. Nie mam pojęcia, co to jest. W następnym odcinku
Brudy burmistrz Stevenson ujrzały światło dzienne.
idziemy na tournament. I mamy do wygrania.
Traci poparcie w sondażach. Ludzie zaczynają dostrzegać prawdę.
Mamy Evo z 7 roku.
Podcast działa.
Mamy wpisowe.
A wiecie, co jeszcze działa?
I możemy GTR-a wygrać.
Milka.
I chyba tym GTR-em będę potem jeździł jako klasa S+.
Nowa apka do zarządzania posiłkami.
Tak mi się wydaje. Dobra. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym. Nara.